Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem MixMax trzynaście piętnaście i jesteśmy właśnie y, tutaj na moim koncie. Właśnie przesyłam kolejne filmiki. Y, I teraz o to chodzi, nie, nie po to nakręcam filmik, y, żeby pokazać wam, jak je przesyłam, tylko po to, że ci, którzy chcą zagrać w Battlefield Heroes ym, y, i jeszcze się nie y, zarejestrowali, prosiłbym, żebyście y, weszli w link podany w opisie lub y, kliknąć na anotację. Y, a więc tak, ym, czekajcie. Sekundkę, sekundkę. Ja mam akurat angielską wersję, ponieważ y, mam zawsze nowe filmiki tutaj. Ach. Trochę przycina ta strona. Nie, nie chcę tłumaczenia. Y, sorry mam za te y, troszkę lagi. <laughs> Ale dobra, tak. Ym, a więc tak. Y, ja wam podam y, ten link. Y, I na tym linku, jak możecie, to się rejestrujcie, ponieważ y, y, gdy wbijecie siódmy level, dostaniecie na jeden dzień y, darmowy exp, że, znaczy, może nie darmowy exp, tylko dwa razy szybszy, o, za darmo na jeden dzień. I to nawet wam się opłaca, ponieważ takie coś y, będziecie musieli wysłać na przykład S M S-a lub z przelewem, y, żeby mieć Battlefrontsy i dopiero można kupić. A tak to dostaniecie za darmo, prawda? Ja tam dostanę za to drobnostkę, ale na to się nie patrzcie, tylko wejdźcie w ten link. Ja wszystkich tutaj sobie za wszystkich yy, akceptuję. Nie patrzę się kto to, więc no to chyba tylko to wszystko. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapek w górę, nie żałujcie. No to nara. Cześć wam.